Witajcie w nowym odcinku. Otwieramy kolejny box personala. Jest ze mną Julia, także będziemy zaraz tutaj lecieć z tematem. Dawaj pierwszy produkt, możesz się przywitać jeszcze.
Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy dzisiaj bardzo pozytywnym akcentem, dlatego że pierwsze, co zobaczyłam, otwierając ten karton, to jest kalendarz na 2023 rok z kotami.
Dikacen! Hacen! Krzywy co prawda trochę, ale nic nie szkodzi.
Ja myślę, że super.
<laughs> Zobaczcie, jakie koty. Taki Dikacen.
Ekstra, ekstra.
Schneebegal ist. Dobrze.
Może być. Dobra, to zaczynamy.
Powiesimy go w biurze.
Aha, bo my odpakowujemy teraz personal.
Powiedziałem.
Tak?
Tak.
Dobrze. Dobrze, co mamy dalej? Co? To jest suszarka.
Suszarka Baurera.
Malutka.
Style Pro.
O, coś z kartonem się stało. Takie dziury wycięte.
Ktoś sobie wyciął dziurę, a ja wiem dlaczego.
Czemu?
To jest akurat głupie, bo zobaczcie, oni tam wysyłają, tak jak wam mówiłem, w oryginalnych kartonach nakleją na to nalepki adresowe i po prostu, żeby adresu nie było, to wycinają z kartonu.
Aha.
Debilizm, głupota. No ale mamy uszkodzony karton.
Dobra, mamy liquidation.
Co ty gadasz?
Gold Styler.
Liquidation jest?
Jest liquidation.
Ulala, niedobrze.
Ale ja bym chciała to otworzyć w takim razie i zobaczyć.
KGHD, zobaczymy, czy będzie znowu używka, chociaż jak jest liquidation, no to nieciekawie, powiem wam. Żadny personal liquidation nie było jeszcze. To jest bardzo liquidation.
Uuu, to jest bardzo używane, no.
Komuś się chyba zawieruszyło, powiem wam szczerze, zobaczcie. To jest aż przepalone, to raczej nie będzie działać na 99%. Czyli kolejna prostownica, bo w poprzednim odcinku też była taka i nie wiem, czy działa, bo jeszcze jej nie podłączyliśmy, ale pewnie nie.
No trudno. Dobra, idziemy dalej.
Lecimy dalej.
Mamy lokóweczkę.
Tylko nie dawaj mi liquidation żadnych.
Lokóweczkę mamy.
Pro Spiral.
Remingtona.
Elegancko. No to lokóweczka, nie wiem, koło 150 zł.
I druga.
Drugie 150.
Dobrze, idziemy dalej. Remington kolejny dla mężczyzn.
Ja chcę zobaczyć, czy on też nie jest używany.
A jaka ciekawa w ogóle.
No taka... Powiem szczerze, patrz, to jest trimmer.
Aha. Wow.
Była używana.
No była używana, no.
Była używana. A szkoda, kurde. Była, no. Jest używana. I teraz nie mam jak jej spakować. To jest właśnie... O, jest. Zamknę. Tak będę musiał to jeszcze raz otworzyć.
Dobra, wow.
Wow! Hi! Oclean. Chińska szczoteczka, ale popatrzcie, jakie pudełko w ogóle.
Jaka ciekawa.
Stylowe pudło, bardzo stylowe. Powiem wam, że hi, hi. Wow!
Jeszcze gada pewnie do ciebie.
Zobaczcie, ona jest z jakiegoś kamienia.
Wow, ona ma, to jest z recyklingu, z takiego kartonu.
Może być.
Ale ona jest dotykowa! Patrz.
Nie, na pewno nie.
Była, tak, no przed chwilą mi się przewinęło. O, widzisz?
Ale nie ma końcówek. Dotykowa szczoteczka.
Lecimy dalej.
Revlon.
Revlon.
Mamy nadzieję, że nie rozwalony karton. A dobra, jak już jest, to wyjmij. O, mamy kolejnego Revlona.
Na pewno jest sprawna, nie wierzę, że nie. W ogóle śmieszne pokrętło. To się jeszcze obraca?
No ciekawe.
Nie, tutaj nie. No wiedziałem, że jak wyjmę, to nie włożę tego.
To zamknij.
Kolejny Revlon.
Ojejku, ten ciężki.
Tak, to jest Revlon Special Edition. I on ma mieć szczotkę w sobie, zawierać dodatkową, ale jest liquidation, słuchajcie.
Jest liquidation, no.
Nieciekawa sytuacja. Jak może być liquidation Revlon? Przecież to jest niemożliwe, żeby on nie działał. No jest.
O, fajnie.
Tylko czy jest szczotka? Nie, jest angielska wtyczka. A tu jest polska. To nie rozumiem, to jest przejściówka chyba jakaś. Nie ma? Bo w tamtym poprzednim mieliśmy mieć grzebień.
Napisane. To może jakiś inny był jeszcze.
Ale wygląda na nową generalnie, więc podejrzewam, że raczej nie będzie z nią problemu.
Zobaczymy, sprawdzimy sobie.
Nie wiem, dlaczego jest liquidation.
Dobra, czy to będzie tak stało?
Nie, to będzie tu stało.
Nie, tu jest. Okej, dobrze, czyli mamy Oral-B.
O, słuchajcie. O nie.
O!
Liquidation, Oral-B iO. Kurde, byłem pewny, że
O, ja chcę zobaczyć.
te pierwsze pozycje będą fajne. Wszystkie szczoteczki dotychczas, jakie mieliśmy, były zarąbiste. A ta iO jest liquidation. Niedobrze, niedobrze. No chyba że będzie dalej jak nowa. Jest taka szansa. Na razie wygląda ok. Nie, jest używana. To już widać. Jest. Jest rozładowana też.
Zrozładowana, ale używana, no.
Ok, zobaczymy, czy ma wszystkie akcesoria chociaż. No zobacz, akcesoria ma nowe. Oprócz tego, że nie ma końcówki, nie?
No.
No, ale jest. Przecież... No widzisz, to jest ciekawe, o co tu chodzi z nią. Ale używana była. No niestety, no szkoda, kurde, taka fajna szczoteczka.
No.
Bardzo niedobrze. Nie podoba mi się to. Okej, Braun seria trzecia. Seria trzecia, zobaczymy głowicę, czy też jest ok. Musi być, zobaczcie. Spakowany nawet kabel jest w ten sposób, więc ona musi być nowa, nie ma opcji. Ktoś założył źle. Nie, jest ok. Działa, głowica, noweczka.
Nowa. Nowa jest.
Nie wiem, czy to widać, ale nie będę, mam za daleko aparat, nie będę tam sięgał. Jest nowiutka, tylko ktoś źle założył tą osłonkę, bo drugą stroną. O, teraz pasuje.
Mhm.
Okej, mamy Philipsa. Pokaż Philipsa.
Mamy Philipsa.
Szczotka. No i jest git.
Szczotka, czyli prostownica. No i wyciągnę coś.
Prostownica, tak. Co to jest? Dinozaur?
To jest dinozaur z kartonu, któremu odpadła głowa.
Nie no, ja go zostawiam.
Ale co to? Wyciągaj go.
Nie wiem, co to jest za dinozaur i po co on jest. Ale ja go chętnie zostawię. Ja mu dokleję tą głowę, słuchaj. Ktoś się bardzo postarał i nam zrobił dinozaura.
Ja nie wiem, o co tu chodzi naprawdę, ale mam <laughs> dinozaura.
Zobacz. <laughs> Elegancki jest. Dinozaur w personalu.
Jeszcze ma różne nogi, patrz, jakby faktycznie go jakieś dziecko robiło.
Na Filipinach to nie wiadomo, kto go robił, ale w każdym bądź razie ja jestem zadowolony.
Nie, dobra.
Mamy nową maskotkę firmową.
No. Dobra, mamy Philipsa dalej.
O, ale to jest jakaś taka dla kobiet chyba golarka, nie?
Golareczka pewnie może do nóg i tak dalej.
Golareczka dla kobiet. Zobacz.
Działa. Nie chciałem tego urwać. Zobacz, nówka.
Nowa, no.
Nóweczka.
Nowa jest, no.
Zarąbiście.
Super.
No i takie produkty możemy sprzedawać. Pudełko też jest jak nowe. Więc tak naprawdę jest nowe. Oczywiście nie zamknąłem dobrze, czyli normalne. To teraz ja może spróbuję, może mam większe szczęście, chociaż nie do końca, bo jest dalej liquidation, czerwona naklejka.
To dawaj.
Przeb.
Przeb. Dalej to samo.
Znowu ktoś po polsku. To jest na pewno polski język.
Tak mi się wydaje, że tak.
Znaczy tutaj na pewno ktoś pisze po polsku, ale nieważne. Genius X. Znowu jakaś droższa szczoteczka. Skoro sobie ktoś tylko nie zabrał sobie, ktoś już ją użył.
I to mocno. Ło.
Działa, ale zobacz. Ma dodatkową końcówkę.
No.
Ale jest używana, no kurde. Nie fajnie, nie fajnie. Ale patrz, wszystko resztę jest nowe. Nic, tylko ktoś sobie szczoteczkę przełożył.
Mhm.
Tam wyglądało to samo. Czyli przeb to może jest przebrane. Wiesz, o co chodzi? Ktoś sobie po prostu przemienił szczoteczkę i w tamtym boksie tak samo było.
Może tak być.
A co to?
Aftershave balsam.
Aftershave, po goleniu balsam jakiś taki. Dla facetów pewnie, co?
Limonką pachnie, ale ktoś go raz już użył.
Paluchy ktoś włożył i oddali. No co za ludzie, nie?
A.
Dramat.
Dobra. Suszarka lokówka z Babyliss.
Baby Lisa. Złota seria. Będzie droga. Nawet się kręci.
Dobra, Hany, co tu mamy?
Szczoteczka do zębów, co tu może być?
Jakaś chińska. Tak.
Niekoniecznie chińska.
Ale super! Aha, tam coś lata.
Aha, nie, dobrze, no musi latać, nie?
Bateria.
Bo to jest ten zbiorniczek na wodę.
Do wody. Fajnie.
A, bo jest na pulsującym, widzisz? Teraz. <laughs> Tak.
Jest ładowarka, jest nasadka.
Nie no, sztos.
Super.
Nie no, taki mały irygator.
Ale taki maleńki, no.
Fajny.
No to super, lecimy dalej.
Działa. Ciekawe.
Dalej coś mamy, otwieraj.
W worku wygląda premium. Ale nie ma liquidation, więc jest bardzo dobrze. O, Remington Golarka RX Ultimate, o ile to jest to.
A, to jest ta, Remingtonek.
Sprzedawaliśmy używane po 129 zł, a ta wygląda na...
Czy nie?
Golarka jest nowa, a ktoś sobie podmienił głowicę, wyobraźcie sobie. I się nie włącza, ale na pewno będzie działać, bo to jest niemożliwe, żeby nie działała. Ale jest kabel?
Ludzie, ludziska.
Jest kabel, jest ładowarka, jest wszystko. Także bez głowicy 129, 159 zł sprzedawaliśmy.
Tak. Dalej mamy Braunka.
Brown. Aspirator do nosa. Wygląda nóweczka. I komplecik jest. Widzisz, jest nakładka, jest wszystko.
Mhm.
Jest case, jest ciśnieniomierz i jest to Evolve 2. Z tego co widzę. Ale zobaczymy, czy działa. Podejrzewam, że nie będzie działał, bo tutaj trzeba do niego włożyć baterię. Tamten ma akumulator, ten ma baterię. Jak dobrze kojarzę. Ale już nie. Tak, ma baterię. I nie ma klapki.
Tak.
Chyba że gdzieś jest tutaj.
A, widzisz.
Chyba że gdzieś leży. Nie, nie ma klapki, słuchajcie, nie ma klapki do baterii.
Nie ma klapki do baterii.
Czaicie to? Ktoś sobie klapkę do baterii zabrał, do czyszczenia.
Dobra, zostało nam trzy pudła.
Z liquidation na pewno jak pudła.
I trzy pudła normalnie brązowe.
Nie ma liquidation, jest żółta naklejka i jest to w cholerę ciężkie. Co tu może być?
Nie wiem.
To waży około 1,5 kg.
Pewnie jakaś golarka.
Oj, nie wiem, czy tak ciężką golarkę by ktoś miał. Nie wiem, czy by to ktoś uniósł.
No to nie wiem.
O. Ale w personalu to byłoby co najmniej głupie.
No ale... To jest na taśmę! To jest taki ciężki ten Amazon Basic na taśmę, żeby to nie jeździło.
Ale sztos, słuchajcie. Wkładamy tej taśmę i sobie zarąbiste, a nam tego brakowało w firmie zawsze.
Widzisz?
Sztos, sztos, sztos. Zostaje. To jest w ogóle już... To zostaje, to jest super. Elegancko.
Dobra, idziemy dalej. Kolejny karton Amazon z Liquidation.
Liquidation, kochani, nie podoba mi się to, że jest tu liquidation.
O!
I bardzo niedobrze, bo jest to Philips Shaver, czyli golarka Philipsa 9000 Prestige.
O! O!
Sprzedaliśmy taką za 1300 zł, ale była nowa. A ta... <laughs> Przeraża mnie już, nie? Otwieranie tego. 1400 zł za nią dostaliśmy.
To dawaj, ja otworzę.
Otwieraj. Ja nie mam tego nerwów.
Kurczę, eleganckie pudło.
Ona jak się włączała, to jak Tesla brzmiała. Daj to tutaj na bok, bo aż dramat. Otwieraj, bo to musi być całe, musi być nowe, inaczej to wychodzę normalnie. Dobra, czekaj, czekaj. Jest ładowarka. Ja wam pokażę w ogóle ładowarkę, bo ładowarka tu jest bardzo ciekawa. To jest ładowarka indukcyjna. Słuchajcie, indukcja.
Serio?
Tak, to jest indukcja.
No to bardzo ciekawe.
Kwestia tylko, czy działa. Jak wygląda? Nie ma głowicy. Nie mów, że nie ma głowicy.
Działa. I nie ma głowicy.
I nie ma głowicy.
Nie, jest tylko taka, nie ma.
Nie ma głowicy. Nie ma głowicy, jest tylko ta głowica. Ale działa, zapala się jak Tesla.
Faktycznie.
Brak głowicy, czyli już wam mówię, że to urządzenie będzie kosztowało jakieś 400 zł mniej na pewno. Nie?
Mhm.
No nie wierzę. Kochanie, dramat. Normalnie dramat. Co za luj to zabrał.
Ach.
Dobra, chowaj to.
O! Ostatni karton.
Niszczarka do papieru?
O! To jest niszczarka do papieru z Amazon Basic.
Amazon Basic. Oczywiście jak zawsze zapchana, nawet jej nie wyjmuję. Niszczarka, niszczarka, jeszcze raz niszczarka. Dramat. Jak może być w personalu niszczarka, wytłumaczcie mi. <laughs> No w każdym bądź razie powinno to wyjść i tak dobrze.
No, tragedia w każdym bądź razie. Oj.
Zobaczymy jakieś wyliczenia, to pewnie na Facebooku, jak obserwujecie naszą grupę MugenLive Crew albo Instagrama, to tam na pewno się pojawią wyliczenia, jak wyszły te palety, ale to dopiero jak je podliczymy i będziemy mieli wszystko wystawione. Także łapa, subik, dzwonek i do kolejnego filmu. Trzymajcie się.
Dokładnie. Dziękuję za dzisiejszy unboxing. Trzymajcie się, pa pa.
Hej!